Siemaneczko, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony oczywiście ja, czyli MrNorbii. No i tak w sumie uznałem, że dawno nie było jakiegoś poradnika i że przydałoby się jakiś nagrać. Uznałem, że tak naprawdę jeśli chodzi o streamowanie, w O B S-ie pokazałem już dość dużo. Oczywiście nie wszystko, na niektóre rzeczy jeszcze nadejdzie czas, ale stwierdziłem, że może byśmy się zajęli dzisiaj taką troszeczkę inną stroną streamowania, a mianowicie czatem i botem do tego czatu. Ale słuchajcie, jeszcze przed całym odcinkiem chciałbym was serdecznie zaprosić na mojego Twitcha, ponieważ mimo tego, że jest rok szkolny, nadal staram się tam utrzymywać streamy. Nie wiem, czy to się uda w takim formacie, jak chcę, żeby to się udało. Na razie się udaje, mam nadzieję, że tak zostanie. I słuchajcie, zapraszam też na mojego Instagrama, jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco. Oraz jeżeli jeszcze gracie w Fortnite'cika i nie wiecie na przykład kogo wspierać, to wejdźcie sobie w sklep, wesprzyj twórcę i wpiszcie kod Z G R pauza Q jeden Z. Wam to nic nie zmienia, a ja dzięki temu mogę się w jakiś tam sposób rozwijać. Okej, to było tyle z pitulenia i zapraszam do poradnika. Zakładam, że większość z was, jeżeli słyszy o bocie do moderowania czatu, pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to Nightbot. My się nie będziemy Nightbotem zajmować, ponieważ Nightbot jest spoko, jeśli chodzi o YouTube'a. No jeżeli chodzi o Twitcha, też jest fajny, ale ja uważam, że jest pewien bot, który jest jeszcze fajniejszy. Zaraz powiem tak naprawdę, w czym nie jest lepszy od Nightbota. I jest to Stream Element. No i okej, pierw wchodzimy sobie w wyszukiwarkę i wpisujemy sobie Stream Elements. Klikamy sobie Enter. Wchodzimy w to pierwsze. No i jak jesteśmy na tej stronie, no to wybieramy sobie platformę, na której streamujemy, czyli w moim przypadku Twitch. I wy, jeśli będziecie się logować pierwszy raz, będziecie musieli się po prostu zalogować przez waszego Twitcha, czyli tam wpisać nazwę użytkownika i hasło, kliknąć dalej i wtedy przekieruję was na taką o piękną stronę Stream Elementsów. No i słuchajcie, tak naprawdę zakładki O B S Live, czyli Stream Elementsowy O B S, czy tipping, czyli donaty, czy merch, nie będą nas interesować. Nas głównie dzisiaj będzie interesowało chat commands, spam filters, timers, media request i social media. To jest pięć zakładek, które chciałbym wam dzisiaj pokazać i które według mnie są one najprzydatniejsze w tym bocie, ponieważ O B S Live to po prostu jest taka wersja O B S-a stworzona przez Stream Elements. Ja się na niej nie znam, bo ja nadal korzystam ze standardowej wersji O B S-a. Tipping Settings to po prostu są ustawienia donate'ów. Jeśli ktoś by chciał mieć przez Stream Elements donate'y, no to również jest taka możliwość, aczkolwiek jeśli chodzi o donate'y, to ja polecam na przykład Tipply, z którego też w sumie kiedyś poradnik by się przydało nagrać. I merch, no to można sobie tutaj stworzyć jakąś kolekcję ubrań i sprzedawać przez tą stronę. Chyba tak to działa, ja też się również o tym nie znam, ponieważ no ja merchu nie mam, więc my się zajmiemy głównie dzisiaj botem. Zapomniałem jeszcze powiedzieć taką jedną kwestię, że jeżeli jesteśmy sobie na tej głównej stronie Stream Elementsów, to tu sobie możemy zjechać niżej i na przykład możemy sobie zobaczyć followy, jakie nam doszły w tym miesiącu, możemy sobie wybrać ten miesiąc i możemy sobie zobaczyć, ile nam doszło followów, hostów, rajdów No i na przykład jeżeli jeszcze by nas ktoś zasubskrybował, to subskrypcji, no albo jeżeli byśmy korzystali z tej opcji, że możemy sobie mieć donaty przez StreamElements, no to ile zarobiliśmy. To tak kwestią wstępu, przechodzimy do pierwszej zakładki, która nas interesuje, czyli Chat Commands. No i tutaj możemy sobie włączyć lub wyłączyć jakieś defaultowe komendy. Ich tutaj mamy bardzo, bardzo dużo. Ja ich nie będę omawiał, no dlatego, że po prostu tutaj są opisy, to sobie po prostu trzeba przeczytać. O, przykładowo wykrzyknik song, czyli jak ktoś ma włączonego media requesta, no i ktoś sobie wpisze wykrzyknik song, to po prostu będzie wiedział, jaka muzyka jest grana na streamie. Wykrzyknik uptime to na przykład ile już trwa stream. No i tak dalej, i tak dalej. Mówię, nie będę tego wszystkiego omawiać, ponieważ tutaj jest wszystko ładnie wyjaśnione. Ja pomimo tego, że mam tutaj powłączane kilka komend, z nich po prostu rzadko korzystam, ale możecie po prostu sobie tutaj poscrollować i zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. Mnie bardziej interesuje zakładka Custom Commands, ponieważ tutaj możecie sobie dodawać e, własne komendy. Jak widzicie, ja ich tutaj mam dość dużo. No i teraz jak sobie taką customową komendę dodać? Klikamy sobie Add New Command, no i Command Name, czyli po prostu co trzeba wpisać. No na przykład jeżeli chcemy mieć komendę odnośnie na przykład, nie wiem, rozdzielczości naszej gry, tak? Na przykład jeśli grają ludzie w Fortnite'a, no to często mają po prostu zmienioną rozdziałkę i widz, który chce się dowiedzieć, na jakiej rozdzielczości gracie, może sobie wpisać tą komendę i nie musi się was tego pytać. Więc na przykład command name, wykrzyknik res, czy od resolution skrót, user level, czyli kto może tego używać. Wszyscy, subskryberzy, V I P-y, moderatorzy, supermoderatorzy, streamer, czy jacyś regularni widzowie. Chyba o co z tym chodzi, ale tak szczerze to ta zakładka jest dziwna, ja jej nie rozumiem. Ja z reguły po prostu dla komend mam ustawione everyone, no i response, czyli to, co ma pisać, tak? Na przykład ja gram w Fortnite akurat na Full H D, ale na przykład ktoś sobie gra na rozdziałce tysiąc czterysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt. Klikamy sobie Activate Command i przepraszam, ja tą komendę po prostu mam już wpisaną, więc muszę sobie dać na przykład res jeden, bo po prostu nazwa komendy się nie może powtarzać, to tak żebyście również wiedzieli. Activate Command, no i komenda została aktywowana. I teraz, jeżeli sobie przejdziemy na mojego Twitcha, na którego również serdecznie zapraszam, i tu wpiszemy wykrzyknik res, na przykład w moim przypadku jeden, no to wyskoczy nam to, co sobie ustawiliśmy. Ok, kolejna zakładka to jest Bot Spam Filters. I ogólnie tego nie trzeba używać i w sumie ja tego też nie używam, ale jeżeli ktoś sobie nie życzy na przykład jakichś emotek bądź słów na swoim czacie, może sobie je zablokować. Tutaj sobie wybieramy automatyczny poziom ochrony waszego czatu, że tak to ujmę. No i możemy sobie wybrać minimum, medium i maksimum. Ja nie zalecam tego robić, bo wtedy bot decyduje, co na czacie może być, a czego nie może być, przez co czasami ktoś napisze coś całkiem normalnego, a bot uzna, że to jest jakieś obraźliwe, po prostu tego nie pokazuje, więc ja polecam jednak na przykład sobie tutaj poklikać. No i co my tutaj mamy? Caps Protection, czyli po prostu jeśli to włączymy, no to nie można po prostu pisać z caps locka. Link Protection, no to po prostu nie można wklejać linków na czat. Emote Protection, no to po prostu blokuje emotki wysyłane na czat i tak dalej. Tym po prostu mu-, musicie się pobawić i tak naprawdę jedyna zakładka, gdzie jest więcej roboty, to jest Banned Words, ponieważ jeżeli sobie to klikniemy, Klikniemy sobie edit, możemy sobie kliknąć create new group, możemy sobie nazwać grupę, nie wiem, jeden, dwa, trzy, timeout length, czyli po prostu na jak długo, na ile minut ma osoba dostać time, timeouta z czatu. No i tutaj wpisujemy sobie po prostu to słowo zakazane, tak? Czyli na przykład, no nie wiem, wpiszmy sobie kurde, oczywiście to jest bezsensowne, co ja tutaj wpisuję, ale jeżeli to wpiszemy, to po prostu tego słowa nie będzie można już na naszym czacie pisać. Kolejną zakładką jest timers, bardzo fajna rzecz, ponieważ co jakiś czas wam się będzie na czat wysyłać powiadomienie na przykład o kodzie twórcy, Instagramie, YouTubie, Discordzie, serwerze, czy co tam chcecie. Aby dodać, po prostu klikamy sobie Add New Timer, timer name, no to po prostu na przykład, no nie wiem, social media, no i na przykład enter message, no to nie wiem, zapraszam na moje social media. Na przykład taki tekst. Oczywiście możecie sobie tutaj wasze linki do social mediów wkleić, ale ja to tylko robię, aby wam pokazać, jak to działa. No i tutaj ogólnie nie, nie jestem do końca pewny, jak działają te wartości. Ja z reguły je zostawiam po prostu na domyślnie, żeby sobie działały swoim życiem, ale ogólnie one służą do tego, jak często i co jaki czas mają wam się wyświetlać te wiadomości i jeżeli chcecie się tym pobawić, to możecie, ale ja tak szczerze zalecam to zostawić po prostu tak, jak jest, bo wtedy też to po prostu dobrze działa. I już czwarta zakładka to Media Request. Jest to coś takiego, że jeżeli wasi widzowie piszą sobie na czacie wykrzyknik S R i wkleją jakiś link z YouTube'a, no to ten link doda się do listy Media Requestu, no czyli czegoś takiego, że wy to puszczacie sobie na streamku i piosenki, które wybrali wasi widzowie, słychać e, na waszej transmisji. Jak to działa? Jest to bardzo proste. Wchodzimy sobie na YouTube'a, wybieramy sobie jakąś piosenkę, na przykład taką, i kopiujemy ten link. Kopiujemy go sobie, przechodzimy na nasz czat, wykrzyknik S R i to wklejamy. Klikamy Enter. No jak widzicie, dodało się to po prostu do naszej tutaj takiej jakby playlisty. I jeśli wasz widz to wykona, na waszym panelu tutaj klikacie sobie Show More. Jak widzicie, ostatnia pozycja to jest to, co właśnie tutaj wkleiłem. I jeżeli bym to teraz sobie po prostu włączył, no to te piosenki by sobie po, po prostu po kolei szły. Możecie również tutaj sobie wejść w settings i zobaczyć opcje, jakie tutaj są do tego song requesta, czyli na przykład czy ma być on darmowy, czy za pośrednictwem jakiegoś donata, czy jedno i drugie. Możecie sobie tutaj włączyć lub wyłączyć, czy ma się sam odtwarzać, czy nie. Tutaj jest limit piosenek, które mogą być jakby na raz w kolejce, czyli na przykład jeżeli macie mniejszą widownię, ustawiacie sobie na przykład pięć, jeśli większą, no to nie wiem, trzydzieści. Tutaj jest maksymalna długość trwania jakby waszej piosenki, żeby po prostu ktoś nie wysłał, nie wiem, godzinnej wersji, tylko jedno w głowie mam. I tutaj, jeśli się nie mylę, jest ilość jakby requestów, czyli ilość możliwych piosenek do zaproponowania przez jednego widza w ciągu jednego streama. A tutaj jest playlista, która będzie grana, jeżeli na przykład waszego streama nikt nie ogląda, albo po prostu nikt nie proponuje żadnej piosenki, no tutaj playlista po prostu wtedy sobie będzie odtwarzana zamiast tego. No i ostatnią zakładką będą social media. I słuchajcie, tutaj to tylko takie szybkie omówienie, ponieważ tak naprawdę jest to jeszcze bardzo słabo rozwinięte, ponieważ mamy tutaj tylko dostępnego Twittera, a Facebook, YouTube, Discord i Instagram Wszędzie jest zapisane coming soon, czyli za niedługo po prostu będzie. I to jest na przykład coś takiego, że jeżeli zatweetujecie sobie coś na waszym Twitterze, no to to wyskoczy wam na czacie. I tak samo będzie działało to w przypadku Facebooka, YouTube'a, Discorda i Instagrama. No i słuchajcie, zakładam, że będzie wiele pytań odnośnie giveawayów. Dlaczego nie pokazałeś, jak tutaj na tym Stream Elemencie robić giveawaye? Słuchajcie, uważam, że ten bot jest jednym z fajniejszych botów do moderowania czatu, ale giveawaye ma bardzo mocno niedopracowane i działają w ogóle one w dziwny sposób. I giveawaye po prostu polecam robić właśnie tym Nightbotem, o którym mówiłem wcześniej, że ma jedną funkcję, która jest po prostu lepsza i fajniejsza, lepiej działa niż tutaj na Stream Elemencie. I jeśli będziecie chcieli, dajcie mi znać w komentarzu, to po prostu nagram osobny poradnik z Nightbota i pokażę, jak takie giveawaye ustawić. A tymczasem to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli ty jesteś nowy, to taki czerwony guziczek zostaw tam na dole. Ja byłem mister Norbi, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Trzymajcie się, no i cześć.